Wszędzie będziesz nas łapał.
Pierwsze sceny, pierwsze sceny, wylądowaliśmy w Katowicach.
Jest, lecisz do Norwegii.
Prawdopodobnie. Też.
Tory można było zawsze w domu skompresować, ale to tam nic nie szkodzi.
Życie tętni tą
Kabanosy przemycone przez Krynicę.
Nic tak nie smakuje jak polski kabanos na norweskiej ziemi, patrzcie.
Plan jest teraz prosty, przejdziemy sobie tymi kameralnymi białymi uliczkami.
Uwaga, zbliżają się oryginalne Norweżki. Guten Morgen. Wchodzimy.
No wejść to wejdźmy.
Makłowicz. A. O, nic wspólnego.
Fajnie.
Najpierw tu rzut, rzut oka.
O, widzisz, tu są te ostrygi.
To mi na ostrygę nie wygląda to z okiem.
Co nie?
Wieloryb.
Wieloryb.
Turbot, no. Mhm. Dobra, dobra. Idziemy dalej. Znowu wieloryb. Sunfish.
Nie, to jest ten.
Ale jakie wielkie!
Można ręką łapać.
Rysiek, na harpun, na kijka ją. Na grilla, na ognisko jak znalazł.
Najpierw byli wikingowie, a później przyjechaliśmy my.
Zróbcie składkę, opowiem wam jeszcze jedną zagadkę.
Mir, Mirek już pije do tego ogniska, co będzie później. Oryginalny Norweg na razie myśli, dokąd płynąć.
Tutaj wypadek. Kto będzie miał ochotę na przykład zrobić sobie popołudniowy, czy taki wieczorny, czy nocny, bo nocne jak będziemy mieli czołówki też możemy robić po takich szlakach.
To wszystko znam praktycznie do, bardzo dobrze, więc to nie będzie tam i, i, i powinno być bezpieczne i powinno być takie
Ja tutaj trochę, trochę wrażeń do, do, po prostu, żeby coś tam dostarczyło. Okej, to idziemy.
Trzeba, trzeba. Grupa Nordic Walking, Suchy Bór, Fjord, Sandefjord.
Cześć Opolskie.
Z- zróbmy jeszcze raz z tyłu.
I like Nordic Walking. Tomek, co sądzisz na ten temat?
Jest bardzo dobrze. Jesteśmy na miejscu.
Patrzcie, dziewczyny, jak widzę, że ci zaparło dech.
Tak, jestem pod wrażeniem.
Na razie naczynia.
Słuchajcie, jakby ktoś chciał popływać, to tam za tym kamieniem jest fajne.
O, i teraz leci.
Mhm.
Parę słów do mikrofonu.
No.
Dobry ten norweski chlebek.
No, pycha.
O matko i córko.
Tak, tak.
Cieplejszy niż Bałtyk.
Tak szybko poleciał, nie?
Bałtyk jest mniejszy.
Właśnie. No. Ona zimna, nie wiem.
Piasku.
Tomku, Tomku.
Tak.
Pozdrawia. Pozdrawia Nikon. Uwaga, uwaga. Sytuacja opanowana, pod kontrolą.
Tak, idziemy na jagody.
Wypot, wypot w normie.
Opole pozdrawia.
Śmiało, śmiało, nic się nie martw.
Pozdrawia.
Tak.
Komary, gryzą komary. Witam.
To jest, to, to masz jakąś klaustrofobię chyba.
Słuchajcie, dołem wolniej się idzie tymi szlakami tutaj na górę.
Zosia, zatrzymaj się, tak?
Zdobyłam szczyt.
Weź mi.
Krysia, jesteś dzielna dziewczyna.
Nie, tutaj tylko.
Ale patrz. Dobra, reszta rusza. Dajesz, dajesz, Krysia, dajesz, dajesz tutaj na... Najeżdżaj, najeżdżaj. Słuchajcie, ostatnia kromka chleba, która...
Taki w Strzelcach jest pyszny. Zosia mi dała lunch. Kochana, na chlebie ludzie żyli całe lata.
Po całym dniu wędrówki, po nocnych eskapadach, zmęczeni, ale szczęśliwi, wracamy do domu.
Ale powiem ci, że, że sam jesteś do czego?
To jest jeszcze dwa słowa do mikrofonu. Jak było? No jeszcze nie wylądowaliśmy, ale lecimy z powrotem. Fajnie, dzięki. Pozdrowienia dla... Pozdrowienia dla Strzelec. Dla kogo jeszcze?
Zawadzkie.
Zawadzkie pozdrawia. Pozdrawiamy Sandefjord.
Uwaga, uwaga.